Ej, jak widzicie, jestem u mamy. Mam dobry pomysł na TikToka. Pomaluję sobie mordę kosmetykami. Wybaczcie za mój głos, ale wczoraj byłem kurwa królem karaoke. <laughs> Oczywiście bez mikrofonu. Patrzcie, mam jakąś gąbkę, kurwa. Wkładam sobie jakiś kurwa fluid, chuj wie co to za fluid na mordę. Gdzieś tam widziałem, że tak wklepują chuj wie jak. No ale działamy. Jak na pierwszy raz to kurwa lepiej to robię niż moja była. Tego się pewnie kurwa nie spodziewaliście, bo nawet ja się nie spodziewałem. Jestem prawie jak Picasso. Nie wiem, mam jakąś paletkę tu, chuj wie, jakieś kolory różne. Mam jakiś pędzel, kurwa. No jebie se, nie wiem. Coś takiego. Z drugiej podobnie. Chuj, czoło też pierdolne. Dobra, teraz trochę jaśniejszego. Mama to mnie nawyzywa od debili, nie? Ej, nie wiem, czy taką wielką kurwa się robi tutaj, czy nie. Chuj, spróbujemy. Ja pierdolę, ale pizda ty. Ła. Najebałem se za dużo chyba. Teraz pierdolę jakiegoś złotego trochę. Jak coś to nie mówcie, że wyglądam jak ciota. Tylko Britney Spears to kurwy nędzy. A jak chcecie makijaż na wesele czy gdzieś kurwa na imprezę, to zapisy trwają na Instagramie. Dobra, trochę za dużo tego najebałem, więc muszę trochę zmienić tutaj. Poprawić sobie. Oczywiście robię to kurwa dla fanu tylko, nie? Ale ja kurwa debil jestem, ja pierdolę. Stary, ty mnie z domu wypierdoli. Czuję się jak ciota. Chuj tam czego się nie robi dla wyświetleń. <laughs> Oczywiście żart, kurwa, chcę zobaczyć reakcję mamy na to. Ja jebie, ale będę kurwa dama. Kurwa nie wiem co to jest, chyba to kresek, nie? To kurwa chyba nie jest do tego. Dobra, idę, bo mi czasu nie starczy zaraz. Ale kurwa piękna suka. Co tam?
A co ty żeś taką odjebał se facjatę na tej mordzie?
Co?
Usta czerwone, to co ty zrobiłeś, Karol? Co ty orientację seksualną, kurwa, zmieniłeś?
Nie no, stwierdzam, że będę teraz ten się malował.
Czy co? Orientację seksualną zmieniłeś, czy jak?
No będę się malował, co nie pasuje?
Ale po co ci to malowanie?
Kurwa, zobacz jak ja wyglądam.
No ja, to, <laughs> ja, ja wiem, jak wyglądasz, jak ciepły.
Jak się...
<laughs> Jezu, nie wytrzymam tego, no.
Tato, źle wyglądam?
No kurwa, jak ciepły ty. Normalnie ciepły. Już ojciec nawet patrzeć na ciebie nie może się, kurwa, wysmarował farbkami.
Mhm.